Dlaczego zaprzysiężenie Karola Nawrockiego mimo oficjalnego wyniku wyborów wciąż wzbudza emocje? Co naprawdę miał na myśli prezydent Andrzej Duda, mówiąc o konieczności przygotowania się na wszystkie scenariusze? I skąd te doniesienia o zamachu stanu, o których wspomina marszałek Hołownia? Dziś przyglądamy się kulisom ostatnich godzin przed objęciem urzędu przez nowego prezydenta. Zgodnie z informacją Kancelarii Prezydenta RP, zaprzysiężenie Karola Nawrockiego odbędzie się w środę o godzinie 10 w Sejmie, przed Zgromadzeniem Narodowym. Następnie zaplanowano mszę świętą w Archikatedrze Warszawskiej oraz uroczystość na Zamku Królewskim. Wszystko wygląda na gotowe, ale pojawiły się głosy, które próbowały zakwestionować nie tyle wynik wyborów, co sam proces zaprzysiężenia. Były prezes Trybunału Konstytucyjnego, profesor Andrzej Zoll, zasugerował, że Zgromadzenie Narodowe powinno dopuścić do głosu prokuratora generalnego, który miałby przedstawić zarzuty dotyczące ważności wyborów. W jego ocenie możliwe byłoby nawet zawieszenie przyjęcia ślubowania. To wywołało ostrą reakcję polityków. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia uciął te spekulacje stanowczo, mówiąc, że choć próbowano go przekonać do działań niekonstytucyjnych, zamachu stanu, ze mną się nie zrobi, jak to ujął w rozmowie z Polsat News. Podkreślił, że jako marszałek musi uszanować wolę wyborców. Prezydent Andrzej Duda, który ustępuje ze stanowiska, wyraził nadzieję, że wszystko odbędzie się zgodnie z planem, ale równocześnie zaznaczył, że należy być przygotowanym na wszelkie scenariusze. Co miał na myśli? W jego wypowiedziach wyraźnie wybrzmiewa obawa przed próbami destabilizacji, które, choć skrajnie nieprawdopodobne, w ostatnich dniach były tematem rozmów w kuluarach. Czy Karol Nawrocki zostanie jutro oficjalnie prezydentem Polski? Wszystko na to wskazuje, ale ostatnie wypowiedzi Dudy, Zolla i Hołowni pokazują, że to zaprzysiężenie nie jest zwykłą formalnością. Co ty o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami w Polsce, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek i zostaw łapkę w górę. Dzięki tobie możemy rozwijać niezależne analizy i docierać do większej liczby odbiorców. Dzięki, że jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym materiale.